Ja kiedyś dużo pozowałam, zagrałam w jakichś teledyskach i tak dalej, ale też pracowałam na planach filmowych i dlatego mam w dupie perfekcyjne wyglądanie na co dzień i też w mediach społecznościowych. A czemu? Już Wam mówię. Głównie dlatego, że doszło do mnie, ile zachodu to jest wyglądanie perfekcyjnie i ile osób pracuje na to, żeby ktoś na zdjęciu wyglądał perfekcyjnie, a to się i tak jeszcze poprawia w poście potem. Albo wiecie, to nie jest tak, że ubrania leżą idealnie na modelkach. Czasami ktoś stoi i to trzyma, albo jest spięte tak, żeby do figury modelki pasowało. Ale jakby ona się odwróciła w danym momencie, to byście zobaczyli, że tam są klamerki. Jedno wielkie oszustwo. Ja byłam też w reklamie kolczyków. Nie mam żadnej dziurki. Nie mam ani jednej dziurki. Dziurki mnie przerażają w ciele, obrzydliwe. I po prostu też po tylu razach, ile mnie ktoś pomalował i ile razy się, wiecie, wdzięczyłam. No ja też wiem, jak ciało działa. Wiem, że po prostu na co dzień się nie wygląda tak dobrze, jak się ustawisz i napniesz mięśnie i wiesz, jak to robić. To jest zupełnie co innego. Światło też bardzo dużo, bardzo dużo też robi światło, a <laughs> jakby w życiu codziennym nie kontrolujemy światła. Ja też jestem fotografem, więc też y, ubierałam innych ludzi, malowałam innych ludzi, wiecie, robiłam cały schemat sesji. I po prostu w którymś momencie już ci się nie chce wyglądać perfekcyjnie. Wolisz przełożyć tą energię na stworzenie czegoś fajnego, niż bycie wiecznie zdenerwowanym, że źle siedzisz, albo że ci kreska się rozmarze, albo że może widać ci pryszcza spod podkładu. No po prostu bardzo mi jest przykro, że ludzie widzą to wszystko, co jest w internecie i nikt im nie mówi, że ty nie musisz taki być, to jest tylko inspiracja. Oczywiście przez to, że w kampaniach i w mediach nie pokazuje się osób nieidealnych albo prawie się nie pokazuje, to potem jak ktoś się taki pokaże w sieci jako prywatna osoba, to na nią krzyczą, bo ludzie nie są przyzwyczajeni, że normalni ludzie mogą uczestniczyć w życiu publicznym. Jesteśmy przyzwyczajeni do jakiejś takiej dziwnej myśli, że żeby uczestniczyć w życiu publicznym, to musimy jakoś wyglądać, spełniać jakiś standard. I no nie wiem, bawi mnie, że ten standard to jest właśnie wygląd fizyczny, a nie mentalny. Że większość ludzi cię nie posłucha, jeżeli nie wyglądasz dobrze dla nich. W dużym skrócie, życie jest nieperfekcyjne, a jeżeli coś widzicie perfekcyjnego, to przypatrzcie się, bo to znaczy, że to jest sztuczne.